Jadę.
Dziwer poleciał! Dziwer poleciał!
Urwał.
Ja nie wierzę.
Ubel, jedź.
Postawił?
Ubel, jedź.
No jedź tym bulim, kurde!
A może być moja jedyna na wygraną.
Buliii! Nie!
Ja ci ją dałem.
Nie, no to jest jakiś żart chyba, no.
To jest.
Łewo, łewo.
Ja jestem w kimś, halo.
Epilepsja warning.
We mnie jesteś.
I w dziku.
Hyper.
Jesteśmy w dziku.
Nie, nie, proszę, ja jestem na środku.
Ja też jestem na środku.
Ja też jestem na środku.
No nie!
To będzie zło, to będzie zło.
Nie! Co? <laughs> Hyper, Hyper poleciał.
To jest, to jest, to jest ta mapa, ona jest podobna jak ten, jak ten tryb, co był snajperem.
Już kiedyś grałem bardzo podobno. Tak, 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 no bardzo podobno. Wasur! Nie, Wasur!
Fur.
Nie, przepraszam, Wasur.
Ten może być bardzo ciekawy.
Nie! Nie!
Ja pierdolę, spadłem.
Nie, nie, Hyper!
Coś tam nie wybuchało.
Kto, kto był fioletowy?
To ja.
Kurczę, Felek.
Dawaj, gazu.
Adios.
Drugiego respa mam. Nie, ja...
Żyję, żyję! Przeżyłem! Przeżyłem to!
Wywróciłem przez drzewo, ale żyję.
Hyper, lecę!
O, o nie.
Jedź, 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 puść mnie prawo, puść mnie prawo!
Ale się przycisnął.
Łap tunel, łap tunel!
Ty pijany jesteś, człowieku.
O nie, rury!
Jestem,
Nie.
Masz punta na samym wyścigu.
Nie mogłem ze śmiechu i wjechałem w rury, no.
Pierwszy i drugi lepszy.
Tu chyba przeskakuję, nie bij mnie.
Tak, to tutaj ludzie zobaczcie, nie?
Ja proponuję odstępy.
Możecie się poczuć jak za Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej z tymi pałkami.
Urbi, urbi.
Aha.
Uncle Ben, what happened?
Squid Game!
Dokładnie.
Squid Game?
Squid Game.
Biegnij, biegnij.
Squid.
Nie! Ale headshota dostałem.
Co ja zrobiłem?
Good evening.
Hyper, lecimy.
Nic nie widzę na tej pierwszej osobie.
O, silnik odsłoniłem, maska mi spała.
Halo, pierwsza osoba, useless.
Tuning! Chip tuning!
Nic nie widzę na tej pierwszej osobie, gdzie ja jestem?
Nie lecę.
Halo, myszka, no!
Nie.
O Boże! Samochód, ała moja głowa!
Ojej.
Ała moja głowa.
Biegnij, ból!
Wleciałem, wleciałem dzikowi samochodem w łeb, nie? Ała moja głowa.
O nie, on ma czołg, on ma czołg, on ma czołg.
Ale
Jak ma czołg? Rosa, teraz musimy, musimy przez chwilę współpracować.
No, ja widzę, co my musimy.
Musimy współpracować przez chwilę.
Ja widzę, widzę, no. Trzeba poczekać.
Urbi.
O, przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem.
Do strony jednej, co?
O fuck, dobra, ja zawracam, ja zawracam.
No sorry.
Nie, Bubel! Dobra, żyję.
Ale, ale salto zawaliśmy tymi, tymi tirami.
Ale żebym to zrobił.
My się z, my się z Urwim zderzyliśmy. Nie, no to jest jakiś...
Dzień dobry.
O, jadę, jadę, dobra.
Jadę.
Co to jest przede mną? Jakiś kolejny czołg blokuje.
No czekaj!
Ej, ej, ej,
Organy jadą.
Dobra, dobra.
Jaki organ?
Damix! O Boże.
Jezu, jaki
Oj, oj, oj.
Nie, nie.
Dobra, chłopaki, czas na zawrotkę, bo jedzie kurczę wariat w tym czołgu.
Nie. To koniec. To koniec.
Urbi! Urbi, czekaj! Czekaj! Nie, Urbi, nie! Nie, Urbi! Damix spadł! Damix spadł! Damix spadł! Puść mnie, puść mnie jakoś, puść mnie.
Jadę, jadę.
No nie dzik!
O!
No dziku!
Kurczę, blaszka.
Ojoj.
O! Sasasa.
Nie, dziku, może pojedziesz
No jedź, jedź, jedź!
Jedź buli, jedź buli, jedź. Znokautujesz wszystkich, ja będę miał koszty
Dziku.
O, co to się stało? O nie, spadłem!
I pozdrowienia przysyłam.
A ja nie.
Cześć Damix, jak tam fikołki się robi?
Nie, jak nie Obiecuję.
Nie, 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 nie!
Nie.
Nie!
Nie!
Wasur poleciał, Wasur!
Ojoj.
Wasur biedny! Biedny Wasur.
Kto ma dziesiąte?
Sadził tak nieładnie.
Ale nie, nie, niebiescy i fioletowi też mają.
Ale ty jesteś fioletowym.
Jestem niebieski.
Jesteś fioletowym.
U mnie jestem niebieski.
Czerwoni drugie miejsce mają?
On jest niebieski.
Dobra, ja jestem, jestem oprychy, wy jesteście bandziory.
Jesteśmy niebieski.
Mamy po jednym punkcie. Gangusy nie mają żadnego.
Dobra, oprychy najlepsze, oprychy najlepsze.
Oprychy mają. Gangusy mają zero.
Nie wiem, co to się dzieje.
Oprychy najlepsze.
Tak
Drugie okrążenie, skubaniec.
A,
Trzeba mu sabotować grę.
Nie no, skiba!
Mówiłem to. Czy ty spadłeś?
Ja?
No.
To ja.
Nie no, to jest jakiś żart chyba. No nie wierzę, co jest? No, Hyper, puść mnie! Weź mnie jakoś wyciągnij, no. No nie. No nie, no jeszcze mnie zepchnął z Perfect.
A czemu wołasz, że to ja ci zepchnąłem, jak ja nie gram z wami?
Co? To kto to był?
No.
Widzę jakiś czas, no.
Bubel,
No.
Pamiętasz, jak się podpinało przedni panel w komputerze?
No.
Tak.
O nie, dostałem! Nie, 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 nie! No nie! Jak to możliwe? Nie wierzę.
Nie wiem, nie wiem kto we mnie...
Nie rozumiem tej gry.
Podpowie mi to ktoś?
Mercedes.
Twórca. Nie!
Nara!
Nikowie jest najlepsze, że, że wleciałem bardziej niż ty.
Nie, no nie wierzę, co tu się dzieje?
Eee...
No nie!
Nie mogę wyjechać.
Nie, chyba lecieć, a nie, kurde mnie.
Nowe kutasy!
Jaka prawa?
O!
O, w końcu.
Masz kręgla.
Nie, mnie.
O, kręgiel też dziwnie świeci.
Zostaw mnie. O!
Dziku nie wie co zrobić.
Jeszcze półtorej minuty.
Nie mogę ze śmiechu.
Teraz! Dobra, weź go,
Dawaj go.
Bierz go jak Reksiusz.
Ja nie wierzę. O nie, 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 nie.
Pchaj go, pchaj.
O, buchło, buchło.
coś
To było.
Bombka wybuchła. Bombka. Dawaj go, dawaj go. No nie, no jak on żyje?
Jakie załamanie głosu. Mówię,
Nie wiesz.
Dziku.
Też taki głos
Starcie tytanów normalnie. Pi jeszcze czterdzieści pięć.
Dobra, dobra, teraz
Jeden z głowy.
Ale czerwony jestem chyba.
I spadłem z drugiego miejsca na czwarte.
Dobra, jestem na szóstym, nie narzekam.
Nie! O, dawaj, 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 dawaj. Kulka! Ojoj, ojoj, nie, o nie. Spadłeś całkowicie?